Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie i serdecznie wszystkich pozdrawiam. Otóż, proszę Państwa, podaję dzisiaj przepis, jak ktoś po prostu ma anemię czy utratę żelaza, żeby dobrze się poczuł, żeby zjadał co najmniej przez do miesiąca czasu po dwieście gram, czyli dwadzieścia deko takich surówek. Tu jest, proszę Państwa, papryka, tu jest śliwka, mole, morela, sałata lodowa, proszę Państwa, kabanowski cielęce, te co dla dzieci, i por, szpinak, awokado. Zaraz tutaj wydostanę. O, jest tutaj awokado, proszę Państwa. Tak, czyli awokado tutaj mamy, o, awokado. I niczym tego nie solimy, polewamy tylko cytryną i lemonką. Po prostu musimy na śniadanie, na śniadanie zjadać kromeczkę chleba malutką, bo chleb musi być, jak ktoś już padł w anemię, i taką sałatę. Nie posmarować kromeczkę chleba masłem, nieważne jak ty to będziesz jeść, jadła. Można dodać czerwoną cebulę, ja tutaj dzisiaj nie mam. To są kabanowski te co dla dzieci, takie malutkie. Mężczyzna może zjeść więcej tych kabanosków, na przykład tu powinno być mniej, ale ja pokazałam jak dla mężczyzny, a kobiety powinny mniej tych kabanosków zjadać, a więcej czerwonej papryki, żółtej papryki, awokado, żeby były śliwki, bo mają bardzo dużo żelaza. Można posiekać drobną pietruszkę, bo ma sześć miligramów aż żelaza w stu gramach. No to jeżeli pietruszkę w ciągu dnia zaparzy sobie pięćdziesiąt gram do picia, a dokroisz tu czy tam do zupy, je, to wszystko będzie ok, ale pietruszkę powinno się zjadać na surowo albo wyciśniętą ze sokiem i z buraczkiem, ale polecam Wam na śniadanie taką surówkę zrobioną właśnie z tych produktów. Gdyby było mango, to można dodać jeszcze mango. Pozdrawiam bardzo serdecznie, polecam taką suróweczkę. Proszę, tu przybliżę. O. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam do live'a o dwudziestej drugiej.